Cześć moi kochani, nadaję do Was dzisiaj z hotelu i Solawo w Solcu-Zdroju. Przyjechaliśmy z dzieciakami na weekend. Jak widzicie, jestem bez makijażu, jestem nieumalowana, nieogarnięta, ale słuchajcie, to będzie weekend, który ma służyć właśnie temu relaksowi, który zresztą i na który zresztą bardzo liczyłam, więc nie przejmujemy się tym absolutnie. No i słuchajcie, żebym nie była sobą, gdybym nie wzięła ze sobą książki, czegoś do czytania, bo liczę, że i na to będzie tutaj przestrzeń. Nie wiem jeszcze kiedy, ale pewnie będzie. I mam dwie książki, słuchajcie, dwie książki, które tak naprawdę zgarnęłam tak randomowo trochę. Jedną zaczęłam wczoraj czytać i to są, słuchajcie, Niematki z wydawnictwa Storylight. To jest książka 16+. Podobno z gatunku horroru, takich troszeczkę bardziej trudniejszych gatunków do czytania. I słuchajcie, mam coś, co na wieczór z dzieciakami, zanim usną, pójdą spać, sobie wzięłam. To Ekipa na tropie z wizytą u dinozaurów Magdy Stachuli. Ja już Magdy Stachuli chyba coś czytałam właśnie w tym klimacie, jak sobie dobrze przypominam. Więc bardzo się cieszę, że będziemy mogły kontynuować. Tutaj są akurat dinozaury. Oczywiście cała książka jest też zilustrowana. Są to ilustracje kolorowe i nie tylko, bo są też czarno-białe. Na przykład taka dziewczynka gdzieś tam w trasie. I słuchajcie, tak wpadłam na pomysł, bo jak zabierałam tą książkę, to mówię, kurczę, fajnie by było, oczywiście jeżeli nie szkoda Wam książek dla dzieci i w ogóle jeżeli dajecie dzieciom pisać po książkach. U mnie z tym jest tak różnie, bo czasami w zależności od wydania to te książki są tak różnie przeze mnie postrzegane. Zazwyczaj nie mam jakichś takich obiekcji, żeby dziecko swoją dziecięcą książkę jakoś traktowało. I słuchajcie, tutaj na wklejce, a właściwie to powinna powiedzieć wyklejce, jest taki troszeczkę komiksowo-graficzny print. I ja sobie pomyślałam, że fajnie by było to móc pokolorować. Zobaczcie, tutaj i tutaj. Myślę, że nic nie stoi na przeszkodzie, aby poszły w ruch kredki, wyobraźnia, twórczość, wiecie, kreatywność dzieci.
No i myślę, że ta książka by była do tego, jest do tego świetnie stworzona. Słuchajcie, tymczasem ja wracam do dzieci, bo są na bawialni. Zresztą pokażę Wam to miejsce, bardzo mi się podoba to miejsce. Więc stwierdziłam, że zawrę go tutaj w takim małym vlogu. Może będziecie też chciały zobaczyć, więc chodźcie ze mną. Sami przyznajcie, że całkiem fajne miejsce, szczególnie właśnie dla rodziców z dzieciakami. My mamy taką trójeczkę, więc fajnie jest od czasu do czasu właśnie przyjść w miejsce, gdzie jest bawialnia. Są takie miejsca, gdzie te dzieci po prostu dobrze się czują, a myślę, że tutaj na pewno dobrze się czują.